Siema, dzisiaj wam pokażę, jak wskoczyć na schody w Inferno.
Co wy robicie?
Te schody znajdują się dokładnie tutaj. To się nazywa drugi środek. Będziemy próbować wskoczyć na te schody. Dobra, chodźcie się ustawić i zobaczymy, kto będzie pierwszy.
Dobra.
3, 2, 1.
Ale lagi mam.
<laughs> Jak skoczył.
I balkon skoczyłem. Patrzcie, jaki ja jestem super hiper. Pa, ludzie, na balkonie, ała!
Wow! XD. Czekajcie jeszcze raz. Kolejna próba.
Panie, wypuść mnie!
O!
Panie!
<laughs> Za mocno.
Co się stało?
Panie, proszę pana, oni mnie uwięzili tutaj! Panie, tutaj!
Gdzie?
Panie, tutaj uwięzili mnie w obozie koncentracyjnym, jakieś skały, nie wiem, o co chodzi. Panie, otwórz tą bramę! Jakąś beczkę
Będę skakał, o.
Czekaj.
chociaż to, jakieś pożywienie. Kwiatki mam wpieprzać.
Czekaj. Czekaj.
Będę skakał.
Panie!
Jeszcze raz próbuję skoczyć, spróbuję.
Panie! Chodź tu! Panie, tutaj!
Gdzie? O Boże!
Tutaj!
Co ja teraz robię?
Ej, bo ja umieram, pomóżcie.
Panie, a ja, panie, zobacz pan, a ja stąd idę, elo.
Ej, pomóżcie, bo ja zaraz umrę.
Gdzie wy poszliście? Chodźcie.
Game, gdzie ty jesteś? O, weź pomóż.
Kolejna próba, chodźcie.
Elo.
Panie, za murem!
Gdzie?
Tutaj!
Ej, pokażę wam lepszy skok, chodźcie, pokażę wam.
Tutaj! Panie, przeskoczę przez mur, zobacz. Hej!
O, gdzie ty jesteś?
O, jestem.
Aaaa!
Ej, pokażę wam trudniejszy skok, chodźcie, bo to łatwe.
Tu, zobacz to! Ej, dobra, to jest level hardcore, zobacz.
Ja pokażę wam level hardcore.
No.
Kurczę, czekaj, tylko oby te lagi.
Chodź, zobaczymy na te schody.
Planszy. Musicie stąd skoczyć na daszek i na balkon, czyli najpierw... O, sorry. Najpierw musicie skoczyć tutaj, a później z tego tu skaczecie tu.
Że jak? Nie rozumiem. Muszę skoczyć na ławkę. Tak?
No z tego skaczesz tu, a
Tu.
Odsuń się.
Tu. I to jest najłatwiejszy balkon na Inferno.
później tu.
Zobaczcie.
Nie, to jest najtrudniejsze.
Wystarczy skoczyć na drewno. Z drewna na to stodołę, a z drewna tu.
Ale po co przedłużać jak... Chodźcie tu, chodźcie tu. Zobacz, podsadź mnie tu, kucnij tu.
Ale trudniejsza jest sprawa z tamtym, nie? Rozumiecie?
Ej, game, kucnij tu.
Skoczyłem! Haha.
Kucnij tu.
O! O!
No odsuń się.
Złaź! Bo mi nastrasz na łeb jeszcze.
O, wskoczyłem. Ała.
Czekajcie, chodźcie, jeszcze zobaczymy na te. Co jest? O!
Z nieba skoczyłem! O, przeżyłem.
Chodźcie.
Dobra, rozgrzewka się skończyła.
Pomińcie rozgrzewkę może, nie? Ej, pomińcie rozgrzewkę.
No teraz po rozgrzewce. No już nie ma rozgrzewki. Teraz będzie...
Dobra, dawać, dawać.
Ej, chodźmy teraz na inny obiekt ogólnie.
Dobra.
Dobra, teraz możemy poradnik, jak skoczyć na drewno.
A nie, teraz spróbujemy skoczyć na drewno po prostu. Albo na coś innego. Jak skoczyć na przykład na to...
Panie, sadzę kwiatki tutaj, zobacz.
Na to się chyba nie da, czekajcie.
Dzień dobry, proszę pana.
Na to by to wskoczyć.
Panie, do studni wskakuje, zobacz pan.
Chodź. Chodźcie tu.
Ui.
O jak... Czekajcie, spróbujemy wskoczyć na te belki niebieskie, na te.
Z fontanny na belkę. Tamte. O, tutaj, albo tu, zobacz.
Dobra. Raz, dwa, trzy.
Czekaj.
Dobra.
A co jest?
No miałeś pominąć rozgrzewkę. Znaczy mecz.
Właśnie teraz...
Ej, weź naciśnij 3, game 1.
Co nacisnąć? Halo?
Wciśnij 3.
Jakie trzy?
No 3! Wyciągnij nóż.
Nie wiem, co się dzieje.
I klikaj F, R, F, R, F, R, F, R, F, R, F, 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 R.
Poczekajcie. Ej, czekajcie, bo złożymy ten... Zatrzymam nagrywanie, to nim tak miało być w ogóle.
<laughs> Wiem.